Ma 7660 lat. Jego wiek oceniono metodą węgla aktywnego. Jest największym torfowiskiem w Sudetach o powierzchni 232 hektarów i ciągle się powiększa. Rośnie na nim najwięcej roślin, reliktów z okresu lodowcowego. Tajemnicze, egzotyczne, unikatowe torfowisko pod Zieleńcem koło Dusznik Zdroju dla turystów dostępne jest od wiosny do jesieni. Nas oprowadzali po nim specjaliści z Nadleśnictwa Zdroje w Szczytnej.
Tam mamy rosiczkę długolistną.
Tu mamy ślady żurawia, największego ptaka w Polsce.
W filmie pokazujemy m.in. tajemnicze, niedostępne przestrzenie torfowiska znajdujące się poza wytyczonymi szlakami turystycznymi. Torfowisko pełne tajemnic. Wyprawa pierwsza. Koniec maja. Na torfowisku trwa spóźniona wiosna. Torfowisko budzi się do życia. Jeszcze na początku maja leżał tu śnieg.
A teraz jest dużo odcieni zieleni, to jest bardzo piękne i mchy mają inne odcieni, brzozy, rozwijają się liście. Fajnie, że ta wegetacja jest trochę spóźniona, bo no w tej chwili czuję się taką prawdziwą wiosnę.
Torfowisko leży zaledwie 200 metrów poniżej znanej stacji narciarskiej w Zieleńcu.
Na torfowisku panuje klimat alpejski, wysokogórski, zbliżony do tego, który jest w pobliskim Zieleńcu. Średnia roczna temperatura waha się na poziomie 4 stopni Celsjusza, a więc jest to klimat ostry.
A to piękny, biały wiosenny dywan, utkany przez puch owocującej, już przekwitłej wełnianki. Rośnie na kilkuhektarowych mokradłach w symbiozie z wszechobecnym mchem. To początki owocowania wełnianki. Będzie jeszcze bielej.
Zaskoczyła mnie tu duża ilość unikalnych roślin, którym grozi wyginięcie.
Tylko wtajemniczeni wiedzą, gdzie rosną karłowata brzoza i rosiczka, roślina trawiąca owady. By je odnaleźć, brnęliśmy prawie kilometr w grząskim terenie porośniętym mchem.
O, tutaj są już pierwsze egzemplarze brzozy karłowatej. Tutaj, tutaj. Brzoza karłowata, Betula nana. Nie jest to drzewo, jest to krzew.
Dodajmy, że rośnie góra na wysokość 1,5 metra. W pobliżu odkrywamy setki rosiczek okrągłolistnych, roślin, które wydzielają lepką ciecz wabiącą owady, chwytają je i żywią się nimi, uzupełniając braki azotu.
Jest już koniec maja, jest zimno, rosiczka o tej porze zwykle łapała już muchy. W tym roku jest za zimno, nie ma jeszcze much.
Wyprawa druga. Koniec czerwca.
Że chociaż barwa tej wody na to nie wskazuje, ta woda jest bardzo zdrowa, dobra, nadaje się do picia, bo przesącza się z tego torfowiska, które znajduje się za nami. Proszę spróbować.
Normalna woda.
Zimna, zmineralizowana, bardzo smaczna.
Widać, że smakowała.
W czerwcu przyroda szybko nadrobiła wegetacyjne opóźnienia. Biały puchowy dywan z owocostanów wełnianki jest jeszcze bardziej intensywny.
Tu rosiczka ma złowione już dwa owady. Jeden owad jest wewnątrz rosiczki, a drugi owad jest tutaj z boku. I ta rosiczka przez kilkadziesiąt godzin będzie trawiła te owady. Gleba jest tutaj zbyt uboga dla wielu roślin. Rosiczka przetrwała, dlatego że dożywia się owadami.
Podczas tej wyprawy nie udało nam się odnaleźć drugiej rosnącej tu odmiany rosiczki, długolistnej, ale wszystko jeszcze przed nami. Za to zachwycaliśmy się innymi polodowcowymi reliktami, między innymi brzozą karłowatą, która już w pełni zdążyła wykształcić listki.
Występuje w dwóch miejscach na terenie Polski. Występuje tutaj u nas i na Pomorzu. Nie zdążyła się wycofać z tych terenów, kiedy odchodził lodowiec, ale natrafiła tu na świetny alpejski klimat.
Nie spodziewałem się, że torfowisko jest mokre, że można się zapadać. Bardziej spodziewałem suchego terenu, porośniętego gęsto krzewami, bez widocznej wody.
Brnęliśmy dosłownie dalej w głąb niedostępnego torfowiska w kierunku malowniczych, dziewiczych jeziorek szczelinowych.
My nie wiemy, jak głębokie są te jeziorka. Torfowce rosną, torfu przybywa, torfowisko pęka, szczeliny są zalewane wodą i powstają jeziorka.
Jeziorka są trudno dostępne, odległe od szlaku turystycznego. Mało kto wie o ich istnieniu i tutaj zagląda. Zachowały piękno i nieskazitelny wygląd. Można je podziwiać na naszym filmie. Wyprawa trzecia. Koniec sierpnia. Odwiedziliśmy torfowisko tuż po prawie miesięcznej suszy. Wyparowało dużo wody. Jego poziom obniżył się prawie o pół metra. Idąc już nie grzęźliśmy po kolana. Na trasie leżała wygrzebana przez zwierzynę kępka mchu.
To jest przykład, jak powstaje torf. Tu mam kępę mchu, która od góry jest zielona, od dołu usycha i umiera i tu powstaje właśnie torf.
Jeziorka prawie wyschły. W ich sąsiedztwie podziwialiśmy piękne kosodrzewiny.
I właśnie tu, daleko od szlaków, na wilgotnym terenie, udało się nam w końcu odnaleźć drugą z rosiczek, długolistną.
Rosiczka długolistna w przeciwieństwie do okrągłolistnej ma większe liście, dzięki temu może łapać większe owady.
I kolejne odkrycie. Na wysychającym dnie jeziorka świeże tropy żurawi. Ten płochliwy ptak zamieszkuje rozległe bagna torfowiska na nizinach i niechętnie pokazuje się ludziom.
Prawdopodobnie przyszedł do wodopoju. Teraz na jesieni będzie odlatywał na zimowisko do cieplejszych krajów.
W pobliżu, również na brzegu jeziorka, odkryliśmy działalność dzików, miejsce, gdzie chętnie zażywają błotnych kąpieli. Do drzewa przypięliśmy specjalną, ukrytą kamerę do podglądania zwierząt. Pozowały przed nią watachy dzików i jeleni. Zresztą widać było, że zwierzęta te nie przepadają za sobą. Wyprawa czwarta. Początek jesieni. 25 września. Po opadach deszczu na początku jesieni torfowisko ożyło. Przybyło wody. Pojawiły się strumienie. Po białej wełniance nie pozostało śladu. Zaczął się rok szkolny i sezon szkolnych wycieczek.
A co to za książka, którą pan przyniósł?
Jest to Polska Czerwona Księga Roślin. 10 gatunków z tego torfowiska znajduje się w niej, zagrożonych wyginięciem, między innymi ta sosna błotna znajdująca się za nami.
W Polsce błotną sosnę można spotkać tylko w 8 miejscach. Jest mieszaniną sosny pospolitej i kosodrzewiny. Rosnąć może nawet do 20 metrów wysokości. U nas zazwyczaj nie przekracza 10 metrów. Młodzież dowiedziała się także, że porusza się po pływających kładkach i drodze, a wieża widokowa jest zbudowana na 8-metrowej warstwie nasączonego wodą torfu.
Wszystkie występujące na terenie torfowiska kładki, drogi, a także ta oto wieża widokowa są budowane na zasadzie konstrukcji pływającej tratwy.
Ta wieża, na której stoimy, pływa na drewnianych balach. Na nich jest osadzona i dopiero na tych pływających częściach drewna stoją drewniane pale, które utrzymują tą wieżę na górze.
I kolejne zaskoczenie dla młodzieżowej wycieczki. Nasze torfowisko jest wododziałem dla dwóch mórz, Bałtyckiego i Północnego.
Ten buk pokazuje nam nietypowe miejsce w Polsce, dział wodny. Stąd wody są prowadzone do dwóch mórz. Tutaj w lewo do Morza Północnego, a tu w prawo do Morza Bałtyckiego.
Tutaj biorą swój początek dwie rzeki, Dzika Orlica i Bystrzyca Dusznicka.
Bo nie wiedziałam, że rzeki w Polsce mogą płynąć do innego morza niż Bałtyckiego.
Owocowały borówki. Brusznica zwana czerwoną i czarna, a także żurawina. Torfowisko powoli szykowało się do zimowego snu. Pierwszy śnieg pojawia się tu na początku listopada.